Spotkanie z wami to jest wielki zaszczyt, wielka radość i wielka wdzięczność za wszystkie wasze dokonania. W imieniu Rzeczpospolitej chciałbym wam bardzo podziękować. Jesteście przykładem hartu ducha, siły i odporności, bo sport z wojskiem ma wiele wspólnego. Cele są wspólne. Zwycięstwo to jest nasz wspólny cel. Zwycięstwo naszych idei, naszych wartości, naszych marzeń i w życiu sportowym, i w tym życiu codziennym, w marzeniach o jak najlepszym miejscu do życia w naszej ojczyźnie, żeby Polska była najpiękniejszym krajem na świecie, najbezpieczniejszym. To się łączy. Sport daje tą siłę, która jest potrzebna do wolności, bo wolność dzisiaj na świecie bardzo potrzebuje siły. Waszym rodzicom, waszym rodzinom chcę bardzo serdecznie podziękować. Tym wszystkim, którzy was wspierają. Chciałbym, żebyście mieli wielką satysfakcję z tego, co się będzie działo za chwilę w Paryżu. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Myślę, że ten fragment naszego hymnu jak najbardziej będzie pasował do momentów, kiedy z dumą znów tam odśpiewamy i usłyszymy Mazurka Dąbrowskiego. Każdy z was, który pojedzie, już jest bohaterem. Myślę, że dla młodego pokolenia, dla wielu z nas na sali są żołnierze, są rekruci, są podchorążowie, którzy patrzą na was z podziwem. Patrzymy wszyscy na was z podziwem i z wielką radością. osiemdziesięciu żołnierzy sportowców. Większość to kobiety, czterdzieści siedem kobiet, trzydziestu siedmiu, trzydziestu trzech mężczyzn, którzy nas reprezentują. To jest czterdzieści procent wszystkich sportowców udających się do Paryża. To są żołnierze Wojska Polskiego. To jest jeszcze większa duma dla mnie jako ministra obrony, że tak wielu żołnierzy, sportowców uzyskało kwalifikacje.
To jest moment szczególny, kiedy was żegnamy w Polsce. Z radością będziemy was za kilka tygodni witać, wierzę, że jeszcze w lepszych nastrojach. Będziecie reprezentować nie tylko dyscyplina, ich jest piętnaście, w których bierzecie udział właśnie żołnierze, sportowcy, ale będziecie reprezentować tam Polskę i dawać świadectwo też o naszym kraju, o naszym zaangażowaniu, o, o tym, co dzisiaj robimy. Nie będziecie tam sami, bo już od końca czerwca jest polski kontyngent wojskowy Olimp, który dba o bezpieczeństwo. Są żołnierze Wojska Polskiego, Żandarmerii Wojskowej, z drugiego Mazowieckiego Pułku Saperów, z Komendy Głównej Żandarmerii Wojskowej, którzy realizują działania związane z zabezpieczeniem Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, z bezpieczeństwem. Są wraz ze służbowymi psami tropiącymi przygotowanymi do działań związanych z wykrywaniem ładunków pirotechnicznych. To też są nasi żołnierze, którzy we współpracy z Francją zabezpieczają Igrzyska Olimpijskie. Polska w ten sposób też się angażuje, bo dba o bezpieczeństwo tej największej imprezy sportowej w tym roku, jednej z największych imprez w ostatnich latach. Pożegnania raczej sprawiają trudność, ale my was żegnamy z radością, bo z oczekiwaniem na wasz uśmiech na twarzy, na wasz sukces, na sukces Rzeczpospolitej. Wszystkiego dobrego i do zwycięstwa.
Nasza podróż do Paryża to nie tylko wyjazd na zawody, to symbol odwagi i determinacji. Jesteśmy ambasadorami nie tylko polskiego sportu, ale także wartości, którego każdego dnia pielęgnujemy, pielęgnujemy służąc Wojsku Polskim. Wierzymy, że nasza liczna obecność na tych igrzyskach będzie inspiracją dla innych żołnierzy, pokazując, że nawet w obliczu najtrudniejszych wyzwań możemy osiągnąć wielkie rzeczy. W imieniu wszystkich wojskowych sportowców składamy na ręce pana premiera serdeczne podziękowanie za wsparcie, jakim otacza nas resort obrony narodowej. Jestem przekonana, że razem jako drużyna osiągniemy sukcesy, które będą powodem do dumy dla nas wszystkich oraz naszego kraju. Obiecuję dołożyć wszelkich starań, aby Mazurek Dąbrowskiego brzmiał jak najczęściej. Do zobaczenia na stadionach Paryża.
Żołnierze Wojska Polskiego od lat są sportowcami i są olimpijczykami, są medalistami Igrzysk Olimpijskich. Jesteśmy z nich bardzo dumni od stu lat. Będę kibicował każdemu i każdej z Uczestników kadry narodowej, nie tylko żołnierzom oczywiście, wszystkim polskim sportowcom, ale ta dusza związana z obroną narodową, z Ministerstwem Obrony Narodowej będzie najbardziej najmocniej trzymała kciuki za żołnierzy sportowców. No wierzę w lekką atletykę, w kajakarstwo, w strzelectwo, w, we wszystkie, wszystkie, wszystkie dyscypliny sportowe, sporty walki przecież też dzisiaj nie było, bo już są w Paryżu, przygotowują się, czy judocy, czy bokserzy, więc wierzę, że we wszystkich dyscyplinach jesteśmy w stanie zdobyć medal.
Już minęły tak naprawdę ponad dwa lata, tak, od kiedy jestem w wojsku i naprawdę ten czas mi bardzo dobrze zleciał, czułem, czuję bardzo duże wsparcie w realizacji tych najważniejszych celów. Mam dużą nadzieję co do y, wyników uzyskanych w sztafecie męskiej. Myślę, że chłopa-, chłopaki w tym roku są bardzo mocni na papierze, a przeważnie to wyglądało tak, że na papierze byliśmy troszeczkę słabsi, a w tej sztafecie potrafiliśmy wykrzesać te siódme poty i liczę, że na to w Paryżu też nas stać i zrobiłem bardzo dobry czas, który będzie obfitował w wysokie miejsca.
Igrzyska to jest na tyle prestiżowa impreza, tak samo zresztą jak Mistrzostwa Świata czy Europy, na którą już jadą zawodnicy nie z przypadku. Jest to ścisła czołówka. Każdy, myślę, z pierwszej dziesiątki będzie miał szansę na zdobycie medalu i to nawet tego medalu złotego. Także no tutaj no, na pewno nie jestem jedyny, który, który chce tam jechać i walczyć o te najlepsze miejsca. Z mojej strony mogę na pewno obiecać, że dam z siebie wszystko i, no i zobaczymy już niedługo. Na pewno pierwszy wyścig, pierwszy dzień będzie bardzo istotny, natomiast no, u nas decydują, jak to zresztą w większości sportów, już ścisłe finały, także mam nadzieję, że do finału po pierwsze uda mi się zakwalifikować, a po drugie, jak już tam będę, mam nadzieję, że uda mi się powalczyć o medal.
Przede wszystkim, żeby postarali się o jak najlepsze wyniki, zachowali na ile mogą spokoju, żeby nie stresowali się tym startem, bo, bo, bo ten stres, mam nadzieję, że ich nie będzie paraliżował, ale często może paraliżować. No i po prostu, aby pozytywnie byli nastawieni do tego, bo wiadomo, to jest ważny start, ale najważniejsza jest ta właśnie sportowa, zdrowa rywalizacja, duch fair play i, i, i po prostu pokazanie się z jak najlepszej strony.
Trzymajcie za nas kciuki!